Jestem Jigsaw Gamer. To jest specjal, bardzo Wam dziękuję za tyle subów, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobrze, statyw jest ustawiony. Widzicie bardziej dobrze. Tak to zrobię. Później może coś ruszę, tak żebyście widzieli w różnych pozycjach. No. Najpierw tutaj to Wam pokażę. Bardziej tak. O. Jak widzicie, jest to moc. Przygotowałem, jest do końca ukończony, ale ważne, że jakiś jest, że specjal jest. Pewnie możliwe, że zrobię, jak będzie już ukończony ten mocek, więc tutaj ta budowla się nazywa. Ta budowla się nazywa jak pałac, no coś tego typu. I tutaj król chciał udostępnić swoje, tutaj doczepię, swój taki park, podwórko, więc stworzył właśnie taki o mini park. A później Wam pokażę różne mechanizmy z ludzikami czy coś. No. Więc ogólnie budowla mi się podoba i ją dostałem od twórcy Tymson06. Pozdrawiam. Też ma swój kanał, może dam linkę, możliwe, że nie. Ale przejdźmy już do takich bardziej podstawowych rzeczy, więc już ruszam statyw, dlatego żebyście mogli zobaczyć. Dobra, budowla ogólnie tak się prezentuje. Od góry jest na niej też Spider-Man z gazetki Lego Avengers pierwszego numeru. No, więc zaczniemy od takich podstawowych rzeczy, czyli ludzika może najpierw poruszę trochę. No, widzimy, że ten ludzik to jest w przebraniu Lloyda, czyli zielonego ninja. I ogólnie twarz zaraz zobaczymy, na razie tak. Strój z Legacy, z klasztoru Spinjitzu mam ten zestaw. Ogólnie mi się podoba ta minifigurka, ten tors. Ogólnie mają bardzo podobne torsy. Więc zobaczymy główkę. Główka bez maski prezentuje się tak. Jest jednostronna, czyli ma jedną minę. I ogólnie reszty to tutaj tak nie ma bardziej.
innych, więc przechodzimy dalej. No więc jak przeszliśmy dalej, to najpierw widzimy, że stówkę ktoś upuścił. Później drzewkami się zajmiemy i resztą, najpierw bardziej tak ludzik. No, więc pierwszy ludzik to jest postać z The Lego Movie 2, czyli po polsku Lego Przygoda 2. I zaraz zobaczymy wszystko, co ma pod spodem. Więc torsik fajnie się prezentuje, już widać. Krótki rękawek, to doceniam. Fajne nogi ma, to też doceniam. I tutaj, ale to jeszcze nie wszystko, bo przechodzimy, żeby zobaczyć jego twarz. No więc twarz prezentuje się z okularkami i bez okularków. Podoba mi się to. I możemy przechodzić powoli dalej. Tak ogólnie to zapomniałem doczepić, no bo chciałem zobaczyć taką jedną minifigurkę, więc ją teraz no więc doczepiłem tutaj tą minifigurkę. Przechodzimy właśnie najpierw z minifigurkami. Teraz przejdźmy tu. Jest to torsik, ogólnie ubranie i twarz Anakina Skywalkera z Lego Star Wars. Czkawka mnie dopadła, to znaczy nie czkawka, tylko mi się odmija, no. I ma on taką czapeczkę z takiego fajnego seciku, który mam i nie zrecenzowałem i pewnie nie zrecenzuję. Ogólnie to już tutaj nie ma takich szczegółów, więc przechodzimy dalej. Zapomniałem jeszcze dodać, że mam serwer Discord. Wczoraj otworzyłam taki krótki filmik, więc Was zapraszam. Link w opisie oczywiście. No. Wiem tą statuę, statuetkę, jak to tam się nazywa. Jest to torsik i ogólnie ciałko ze starej, w sumie już nie ma tej serii, z Lego Nexo Knights. Bardzo mi się podobała, zbierałem ją, no ale cóż, niestety odwołali produkcję, no. Tutaj mamy taki element typowy, pewnie każdy zna, i czapeczkę taką jak mał, taki kapelusik. Więc przyczepiam to na miejsce i przechodzimy dalej. Dalej przechodząc, w sumie odczepię tą minifigurkę. Dajcie chwilkę. Taka minifigurka zbudowana sama, która się zwie Władca Metalu.
Ja zrobię taką serię, w której prezentuję takie figurki. Tutaj trochę obrócę i doczepię, no. Torsik takiego robotnika, nóżki ze Star Warsów, to z tego, jak on, z Lego Ninjago to ma cztery nogi, takie robotyczne, nie pamiętam, jak on się nazywał. I tutaj włoski też. No, twarz to jest takiego mechanika, robotnika, więc przechodzimy dalej. O, przepraszam, że przypadek odstopowałem, ale w sumie możemy przejść dalej. Jest taki mechanizm, o którym wam powiem później. No więc widzimy tutaj, o, ręka mi spadła takiego lasze, zaraz go spróbuję wyciągnąć. Nie wiem, czy dobre, czy złe wieści, no bo on akurat tutaj fajnie jest przyczepiony, tak? No to na razie z tym go odczepię, żeby mu bardziej tak nie niszczyć lasza ze starszych sezonów Ninjago, z drugiego sezonu, czy tam pierwszego. No, teraz jest odnowiony. I no fajnie to wygląda, ta minifigurka jest bardzo rozruszana. Niestety, no. Tak to jest. Przechodzimy teraz dalej. No, więc jakoś tam się trzyma. A dalszą figurką jest Spider-Man, który jest z siecią, wam zaprezentuję. No, fajnie się prezentuje w masce. Ma takie kratki tu widzicie. Nie wiem, czy dokładnie. Nóżki to takie zwyczajne niebieskie, ale torsik fajny z pająkiem. I tu z tyłu takim. Podoba mi się ogólnie ta figurka. Więc zostawimy ją, odstawimy ją na miejsce. No, udało ją się odstawić na miejsce, więc przechodzimy już dalej. Uhuhu, kurczę, coś się popsuło. No, dalej tutaj drzwi się popsuły, widzimy takiego oto króla za drzwiami, zaraz go wyciągnę. Okazało się jednak, że go później tak wyciągnę z potem, ale w sumie już przechodzimy do oglądania dalszego. No więc mówiłem, że będą drzewka, fajny ul. Tutaj z tyłu niewiele jest i ogólnie niewiele jest. Mamy tutaj fajną lampę, stolik do takiej kawy, co robi ekspres i mechanizmy. Właśnie tutaj jest ten mechanizm i chyba ten, że można sobie ćwiczyć fajnie, się wieszać i ogólnie inne rzeczy robić, nie wiem, się podciągać.
No, więc przechodzimy dalej. A przechodząc dalej właśnie widzimy taką otóż to fontannę. I śmietnik taki, o, roślinka, no i więcej to nic nie ma. Przechodzimy tak dalej, że dalej. A dalej, że dalej oznacza to, że teraz tym się zajmiemy tutaj wnętrzem ogólnie. I najpierw właśnie naszym królem stronem. Mamy tutaj króla, fajnie się prezentuje, też z Lego Nexo Knights. Chcę się podrapać. I ogólnie fotel, taki podgłówek, czy jak to tam fajnie się prezentuje fotel i fajnie się tak przyczepia. O. No. Tutaj to widzimy już ten mechanizm, co był od początku. Ale przechodzimy jeszcze na niższe piętro, gdzie widzimy złodziejaszka. Złodziejaszka, podstępnego złodziejaszka. Łóżko, na którym siedzi i chce się wydostać. Ma tam krzesło i stolik. Fajne kraty zrobione. Oczywiście te elementy, większość elementów z tego wzięliśmy ze ścianki Pika Briku w Warszawie, w Lego Store. O, spadł mi tron. W Galerii Mokotów. Moja rodzina mieszka na Mokotowie, no to mnie fajnie. Ja mieszkam w ogóle w innym mieście aż 3 i 30 minut, znaczy 3 godziny i 30 minut stamtąd, od Warszawy. No, na północy Podlasia. Tam w tamte strony Suwałki, Sejny, tam bardziej. I Augustów, w tamte strony po prostu. Niedaleko granicy z Litwą. Widzimy tutaj takie dwie roślinki i tam <laughs> lasze przez okno. Fajnie ogólnie te okna się prezentują i drzwi, które się tak otwierają, a ja ich nie otworzę, bo boję się, że jeszcze coś zniszczę. A te kraty fajnie się tak otwiera. Fajnie, że mamy rączkę. Jeszcze raz mówię, że zapraszam na serwer Discord i zapraszam, lecimy po stówkę już. Mamy sporo subskrypcji, 57 z tego co patrzyłem. A wchodzimy dalej. Gdzie mi się tu kamera nie zmieści, dobra. XD. No, wbijamy tu. O, wieczorem pewnie możliwe, że będę aktywny. Teraz jakoś tak będę aktywny, więc można ze mną napisać na Z klocków Lego. Widzimy tutaj stolik fajny, zestaw herbatkowy mistrzału. I ogólnie tutaj to już tyle. Przechodzimy na górę. Góra, takie dwa fajne, że co pioruny robią. I tam balkonik, balkonik. Tak zobaczymy. Fajny. I przechodzimy dalej na jeszcze wyższe piętro, gdzie widać naszego Spidermana, Spidermana. Nie no, tylko Spidermana. Tutaj dwie figury, statuetki takie. O, fajnie się prezentują. Ta zbroja jest z Nexo Knights i ogólnie te wszystkie zbroje. Mamy tutaj fajne artykuły, narzędzie takie, czyli siekiera. Kurczę. Przechodzimy dalej po prostu. Dobra, naprawiłem to i chyba się <laughs> zsikałem w majtki. Nie no, nie. To nie śmieszne. To jest suche i nieśmieszne. O, widzimy tutaj też zbroję. Tam nie ma główki, tylko ta zbroję. Jak on był tego małego? Kurczę. Nie pamiętam. Dobra. Przyczepiamy kurczaczki. Coś nie o. Tam mamy taki czerwony diament, do którego służy uhuhu, nasza laska. To są takie kraty mocy i stojak na laskę takiej mocy. <laughs> Nie wiem, czemu nazywam to stojakiem mocy czy coś. Tutaj widzimy już na flagę z symbolem tym. No. I dzisiaj jeszcze co będzie? Pokażę wam gazetkę z ludzikiem. Magazyn ogólnie Lego Explorer na razie nie ma, jeszcze kilka dni i pewnie recenzja się pojawi za jakieś 2 tygodnie, tydzień, nie wiem. Ale pokażę wam tą gazetkę i możliwe, że też nagram to oddzielnie. No to lecimy! Woo! Chcę coś dodać. Nie wiem, po co tę dam, dam, dam. Nie wiem, po co to dam. Dobra, widzimy tutaj Zejna. Magazyn z Lego Ninjago. Mamy tutaj o taką kartę limitowaną, ona jest już wrzucona do kolekcji, więc nie będę wyciągał. I pewnie sobie też zrecenzujemy to oddzielnie. Loche Shintaro. Huhu, gazetka z 13 sezonu, zapomniałem wam powiedzieć. Pierwsza jest już w sumie druga z Lloydem. Nie, podtworzyłem tą kamerę, dobra. Nieważne. Królestwo Shintaro. W tej przygodzie moi ninja i ja <laughs> zejdziemy głęboko do ziemi, Kurczę, do podziemi. No nie umiem czytać przez kamerę, jak patrzę. Mouse, czy coś tego typu. Geku, czy coś tego typu. Szkieletowy czarownik, komiks dla was. Chodzimy dalej. Zane. Mistrz lodu, takie ostra katana, takie to ja już widziałem w innych gazetkach, tylko że inaczej wyglądały. Stwórz coś legendarnego, mi się podoba ogólnie ten set. Dobra. Znaczy nie secik, tylko ta gazetka. Misja, poszukiwanie zbroi. Dobra, XD, co to jest? Nieważne. Narodziny legendy. W nowym magazynie Lego Ninjago Legacy. Kurczę, czemu już Skulkin nie ma tutaj tego kapelusika? Dobra. Versus kontra Skulkin. Nie umiem czytać. Wydanie specjalne Świat Lego. Kontra Skulkin. Twoje zabawki Lego już w sprzedaży. Karta cyfrowy duet Nia i Jay. I saszetka następnego poziomu. Przechodzimy dalej i plakat. Fajny plakat. I komiks, to ja już pominę. I dochodzimy do misji. Dom, dom, dom. Nie, nie. Dom. Dam. Dam. Nie wiem, po co to znowu zrobiłem. Hello. No czekajcie, czy ja tam ten element pominąłem? Dobra, nieważne, jakby coś to jeszcze robię. Misja, elementy błędów, oryginał, falsyfikat, plakat Ninjago, tam pisze i plakat Nia. DC Super Hero Girls, premiera w poniedziałek 14 września o 14:50, emisja od poniedziałku do piątku o 14:50. Obóz na wyspie, no nie. Ja to oglądałem kiedyś. Premiera w poniedziałek 17 sierpnia o 13:55. Emisja codziennie o 13:55. Ja skończyłem ze szkoły. Wróciłem dzisiaj, kurczę, mogłem oglądać, a nie nagrywać jakiś QA specjal. Dobra, ale muszę. Bo wy chcieliście przecież. Młodzi Tytani, akcja oglądam też. Premiera w poniedziałek 21 września o 16:45. Emisja codziennie o 16:45. Jabłko i szczypior. Hej. Nie no. Ja to oglądałem i oglądam fajne. Dobra, premiera w poniedziałek 7 września o 18:00. Równo 18:00. Zapraszam was. Nie wiem czemu te łuk.
Czemu ja to robię? Dobra, zapraszam jeszcze raz na serwer Discord, link w opisie, musisz tam wpaść, bo jest fajowy, z klocków Lego się nazywa. Jest już tam sporo osób, a niedawno wystartował. Dobra premiera w poniedziałek 7 września o 18. Emisja od poniedziałku do piątku o godzinie 18, w sumie 18. Po prostu przechodzimy dalej. Komiks. Nie, nie, ja już tego mam dość. Dobra, ale w sumie oglądałem i fajny jest. Poprowadź misję ratunkową. Ściana ognia, fajnie. Mnie to kupi. A nie obchodzi, czemu ja robię sam. Dobra. Nie, to jest okropne. Kto wygra jaskiniowy bieg? Dobra, ale dla dwóch i czterech graczy. Dobra, ale musicie zasubskrybować ten kanał, bo lecimy teraz po stówkę, już jest 43 subskrypcje, żeby była stówka, no. Poczta, fotki ninja, bla bla bla, bla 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 bla. Dobra, nie chcę tego patrzeć. Konkurs podniebny pojedynek. O, ja to chcę. Ten secik już się skończył, szkoda. Ten secik i ten secik. Jeszcze bym chciał, wszystkie ogólnie są super. Czemu macham tak ręką? Cyfrowy Lloyd, tak. Karta Kai kontra lodowy cesarz. Ja ogólnie chcę to zakupić, ten magazyn, ale na razie u mnie nie ma. I tutaj jest reklama Lego Avengers, skąd to wziąłem. Zależy od 20 sierpnia i bardzo nadal chcę. W sumie przechodzimy tu i niesamowite karty ultra. Następny poziom. Ja już mam chyba jedną, czy tam z dwie, czy ileś tam. Kurwa. Kurwa. Kurczę. Przepraszam, nie, nie, nie. Nie, tego nie powiedziałem. Nowa kolekcja Lego Ninjago Trading Cards. Już w sprzedaży, dobra. Lego Trading Cards Blue Ocean. Pryska mam oceanem, dobra. No ja już chyba się z wami żegnam. Ośmiornica też się żegna. Cześć. Cześć. Do widzonka i wpadajcie na Discorda. Link w opisie. Cześć. Narka.